I'd like to turn to Proverbs twenty-two.
Chciałbym przejść do przypowieści, rozdział dwudziesty drugi.
Oh, we've heard about humility, but in the scripture, <clears throat> humility is always coupled with the fear of God.
Wszyscy słyszeliśmy już o pokorze. Jednak w piśmie pokora zawsze idzie w parze z bojaźnią Bożą.
And here's a verse which says that the reward of humility and the fear of the Lord.
I tutaj jest taki werset.
The fear of the Lord means reverence for God.
Nagrodą za pokorę i bojaźń Bożą.
The reward of humility plus reverence for God are riches, honor, and life.
Tutaj bojaźń Boża oznacza szacunek dla Boga. Nagroda za pokorę plus bojaźń Bożą to bogactwo, cześć i, i życie.
Now, if you look at people in the world, they're looking for riches, they're looking for honor, and they're looking for long life.
I kiedy patrzycie na ludzi w świecie, oni szukają bogactwa, honoru oraz poszukują długiego życia.
Everybody in the world. But they're looking for it in the wrong place.
I to każdy w świecie.
They, they're looking for something that will pass away.
Jednak oni poszukują tego w złym miejscu.
But here's the way to get riches and honor and life that are everlasting.
Oni poszukują czegoś, co przemija, jednak tutaj jest sposób, by zyskać bogactwo, cześć i życie, które nigdy się nie kończy.
It's by humility plus the fear of the Lord, the reverence for God.
I dzieje się tak przez pokorę, bojaźń Bożą, szacunek dla Boga.
So a truly humble person is one who has a tremendous reverence for God in his life, in his private life.
Tak więc prawdziwie pokorna osoba ma ogromny szacunek dla Boga.
Reverence for God is something seen in our private life.
Posiada taki szacunek dla Boga w swoim prywatnym życiu. Jest to widoczne w jego życiu.
And there are two people in the Bible who, about whom God spoke that they feared him.
I są dwie osoby w piśmie wymienione, o których Bóg mówi, że się go bały, miały bojaźń.
I want you to look at that. The book of Job, chapter one.
Chcę, byście na to spojrzeli w Księdze Hioba, rozdział pierwszy.
You've often heard me say that
Już często ode mnie słyszeliście, że mimo iż Księga Rodzaju jest pierwszą w Biblii, to jednak była ona napisana przez Mojżesza około tysiąc pięćset lat przed Chrystusem.
even though Genesis is the first book in the Bible, Genesis was written by Moses uh, about fifteen hundred years before Christ. But Job lived before Moses.
Ale Hiob żył przed Mojżeszem.
And his book he must have written long before Moses lived.
I jego księga została spisana dużo wcześniej, zanim jeszcze żył Mojżesz.
So Job is the first book in the Bible, really.
Tak więc w rzeczywistości Księga Hioba jest tą pierwszą księgą biblijną.
But you know, the book, the poetical books of Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, and Song of Solomon are put together in the middle because those are the poetical books.
Jednak została ona umieszczona w środku pomiędzy przypowieści, kaznodziei, pieśń nad pieśniami, pośród tych poetyckich ksiąg, jednak w znaczeniu czasu ona była pierwszą księgą.
But in terms of time, Job is the first book. So, and when we believe that the Bible is inspired by God, think of the first word that God inspires in his book.
A zatem jeśli wierzymy naprawdę, że ta księga, wszystkie księgi są natchnione przez Boga, przyjrzyjmy się temu, co jest powiedziane w tej pierwszej księdze.
It's not Genesis one verse one. That's not the first thing God writes.
I, i nie jest to Genesis jeden jeden.
The first thing that God writes when he wants to write a Bible, the, his book is, there was a man,
Nie jest to to, co Bóg pierwsze zapisał. Pierwszą rzeczą, którą Bóg spisał, kiedy chciał napisać Biblię, to było: był pewien człowiek, Pierwszy rozdział Hioba, pierwszy werset.
first Job one verse one, who feared God and Turned away from sin. Isn't that interesting?
Był pewien człowiek, który bał się Boga i odwrócił się od grzechu.
I believe that's the first word that God wrote in his book, because Job is the first book written.
Wierzę, że to jest właśnie pierwsze słowo, które Bóg napisał w swojej księdze, ponieważ Hioba była pierwszą księgą spisaną.
That the first, when God wants to write something for man,
Bóg chciał coś napisać do człowieka i mówi tutaj właśnie o człowieku.
he talks about a man. There was a man who feared God and turned away from sin.
Oto był pewien człowiek, który bał się Boga i odwrócił się od grzechu.
So I see there what is uppermost in God's heart as he looks at the world today.
Widzę tutaj coś, co jest najważniejsze w Bożym sercu.
He's looking for someone who will fear him and turn away from sin.
Kiedy On patrzy dzisiaj na świat, poszukuje kogoś, kto będzie się go bał oraz odwróci się od grzechu.
That's coupled with humility, as, as, as you heard.
I tak jak słyszeliście, jest to połączone ściśle z pokorą.
And <clears throat> he was blameless, upright, and not by New Covenant standards, but according to the understanding he had.
I był on bez zarzutu, sprawiedliwy, ale nie według nowotestamentowych standardów, ale był on sprawiedliwy wobec tego światła, tej wiedzy, jaką miał wówczas.
All of us are judged according to the light we have. Blameless, upright, fearing God and turning away from evil. And it's not just that.
Każdy z nas będzie sądzony wobec tego światła, jakie ma o sobie.
You read in verse eight, you read about Satan. In the very first book that God writes, he writes about Satan.
Bez zarzutu, sprawiedliwy, bojący się Boga i który odwrócił się od grzechu. Ale to jeszcze nie wszystko. Czytamy w wersecie ósmym.
Satan had already fallen.
W pierwszej księdze, którą Bóg napisał, czytamy tutaj już o szatanie.
He was the highest angel. He had already fallen by that time. And God writes about him that Satan comes up to him and God says, he boasts about one man.
Szatan był już wtedy upadły, był najwyższym aniołem. I Bóg pisze o nim, że przyszedł szatan do niego i Bóg mówi, że jest dumny z jednego człowieka.
Have you considered my servant Job?
Czy zwróciłeś uwagę na mojego sługę Hioba?
And what does he tell about him? There's no one like him on the earth.
I cóż on o nim mówi? Nie ma drugiego takiego na ziemi jak on.
Now, Job was a very wealthy man,
I Hiob był bardzo bogatym człowiekiem, jednak to nie z tego powodu Bóg był dumny z niego.
but that's not what God boasts about. Let me tell you something, God doesn't care one bit what your income is and how much wealth you have.
Pozwólcie, że wam coś powiem. Bóg się nie troszczy ani o ciupinkę o to, jakie macie dochody, jak bardzo bogaci jesteście. Ale mówi on tutaj, że jest on bez zarzutu, sprawiedliwy, bojący się Boga i który odwrócił się od zła.
He said there is a, a blameless, upright man who fears God and turns away from evil. You, I've mentioned this before. When I was a young Christian, as soon after being born again, I wanted to read through the whole Bible, and I came to the book of Job.
Wspomniałem to już wcześniej, że kiedy byłem młodym chrześcijaninem, jak tylko się na nowo narodziłem, chciałem przeczytać całą Biblię i doszedłem wtedy do księgi Hioba. I ujrzałem wtedy, że Bóg chwalił się, był dumny z tego jednego człowieka.
And I saw there that God boasted about this one man. And the thought came into my heart, Lord Jesus, can you boast about me to the devil today?
I przeszł, przyszła taka myśl do mojego serca: Panie Jezu, czy Ty jesteś również dumny ze mnie przed diabłem?
Can you look at Satan and say, have you seen that young man there?
Czy możesz spojrzeć na diabła i powiedzieć, czy widzisz tego młodego człowieka tam?
I was in one corner of India those days.
Byłem wtedy w jakimś zakątku w Indiach i powiedziałem, czy Panie, możesz być dumny z takiego człowieka jak ja?
One who fears me and turns away from evil. I said, Lord, that is what I want more than anything else.
To jest to, czego pragnąłem najbardziej ze wszystkiego.
Before that, when I was not converted, my ambition was to be somebody big in the world.
Ale zanim się nawróciłem, moją ambicją było być kimś wielkim w świecie.
And I was in the military and I wanted to go to the top.
Ja wtedy byłem w marynarce wojennej i chciałem się dostać na sam szczyt.
But once I read this verse, I said, this is the only thing that matters.
Ale kiedy przeczytałem ten werset, powiedziałem, to jest jedyna rzecz, która się liczy.
And I'm very thankful that after sixty-five years of knowing the Lord,
Jestem wdzięczny Bogu, że przez te sześćdziesiąt sześć lat chodzenia z Bogiem ten werset wciąż przychodzi do mnie nawet dzisiaj.
this is the verse that comes to my heart even today. Lord Jesus, I want you to boast to Satan about me.
Panie Jezu, chciałbym, żebyś był dumny i chwalił się mną przed szatanem.
Not how well I can preach.
Nie jak dobrze umiem głosić, nie jestem tym zainteresowany.
I'm not interested in that. But can you say, have you seen a man like him who fears me, turns away from evil?
Ale tym, czy możesz powiedzieć o mnie, czy widzisz tego człowieka, który boi się mnie i odwraca się od zła?
So I want to say that to all of you, dear brothers and sisters.
I chcę wam powiedzieć wszystkim, drodzy bracia i siostry, mam nadzieję, że będziecie mieli wielkie pragnienie w swoich sercach, by Pan Jezus mógł chwalić się wami przed szatanem.
I hope you have a great longing in your heart that the Lord Jesus can boast about you to Satan. Not just about one man like Job. He wants to find many men and women, and even some of you young people.
I to nie tylko by chwalił się jednym człowiekiem takim jak Hiob, ale by mógł znaleźć wielu ludzi, młodych niewiasty i mężczyzn, takich jak wy.
Wonderful if the Lord can long. I had that longing when I was nineteen years old. And so you should have that longing as a young man.
Byłoby to cudowne. Ja miałem takie pragnienie, kiedy miałem dziewiętnaście lat.
Lord, I want to be one whom you can boast, one who fears you and turns away from you.
Tak i wy powinniście mieć takie pragnienie jako młodzi ludzie. Panie, chcę być takim, którym się będziesz chwalił, że boi się ciebie oraz odwraca się od zła.
That's mark of humility. I showed you that verse in Proverbs twenty-two.
I to jest oznaka właśnie pokory, tak jak pokazałem wam już w przypowieściach, rozdział dwudziesty drugi.
Humility and fear of the Lord go together.
Pokora oraz bojaźń Boża idą razem w parze.
And if you turn to Job in chapter thirty-one,
Kiedy zwrócicie się do Księgi Hioba, rozdział trzydziesty pierwszy, kiedy czytacie rozdział trzydziesty pierwszy, pomyślelibyście, że to jest prawie jak nowotestamentowy chrześcijanin.
now, when you read Job chapter thirty-one, you'd almost think this is a New Covenant Christian. And he's not New Covenant.
Jednak on nie jest nowotestamentowym.
He, he, he's even before Old Covenant.
On żył nawet jeszcze przed Starym Przymierzem.
Old Covenant started with Moses.
Stare Przymierze rozpoczęło się z Mojżeszem, a Nowe Przymierze rozpoczęło się z Jezusem.
New Covenant started with Jesus, and Job is way before any covenant. He was under a time there was no covenant.
A Hiob był dużo wcześniej przed jakimkolwiek przymierzem jeszcze.
And what is God, what is Job?
On żył w czasach, kiedy nie było żadnego przymierza.
This is his testimony. He's saying this in the presence of God.
I teraz tutaj jest takie świadectwo, że mówi to on w obecności Boga, a wiemy, że jest to natchnione pismo.
This is inspired scripture. And he says, I made a covenant with my eyes.
I mówi on tutaj, zawarłem przymierze z moimi oczami, że nie spojrzę na pannę oraz nie będę jej pożądał.
How can I look at a virgin girl and lust after her? How many young people among born-again believers are there today like that?
Ilu teraz młodych ludzi spośród nowonarodzonych, wierzących są właśnie takimi dzisiaj?
I want to ask you, men who are here,
Chcę zapytać was, mężczyźni, którzy tutaj jesteście.
what do you do with your eyes? Do you look at young women, pretty women?
Co wy robicie ze swoimi oczami? Czy spoglądacie na młode, piękne kobiety?
Let Job put you to shame.
Oby Hiob was zawstydził.
The guy who had no Bible, who did not have the Holy Spirit,
Człowiek, który nie miał Biblii, który nie miał Świętego Ducha, który nic nie wiedział o Jezusie, który nic nie wiedział o Nowym Narodzeniu, nic nie wiedział również o takich spotkaniach, jak tutaj dzisiaj mamy.
who did not know anything about Jesus, who was did not know about being born again, who did not sat in, sit in meetings like this, who had nobody to preach to him,
Oraz nie było nikogo, który by mu głosił.
and who did not claim that I'm a New Covenant Christian, I go to N C C F, nothing like that.
Oraz który nawet nie oświadczał, że jest nowotestamentowym chrześcijaninem, nie deklarował członkostwa w N C C F.
He had nothing what he gloried in,
Nic z tych rzeczy. I niczym z tego on się tutaj nie chełpił.
but he had one.
Natomiast miał on jedną rzecz.
He feared God.
Bał się Boga.
And because he feared God,
A ponieważ bał się Boga, i pamiętajmy, że on był mężczyzną.
whenever he, he was a man, and all men are tempted when they look at pretty women.
Zawsze, kiedy mężczyźni spoglądają na kobiety, są kuszeni.
He said, no, I can't do that. What is that? Which verse was he thinking of?
Ale on powiedział, nie, ja tego nie mogę zrobić.
Some verse in Matthew chapter five?
I co on sobie myślał? Czy on wspominał Mateusza piąty rozdział?
It didn't exist in his day. Some sermon he heard?
W tamtym czasie to jeszcze nie istniało.
No, nobody preached that.
Czy słuchał on jakieś kazanie?
Only one thing. In his heart, he had a tremendous reverence for God.
Nie, nikt jemu nic nie głosił. Ale miał on jedną rzecz w swoim sercu, miał ogromny szacunek do Boga.
And I want to say, dear brothers and sisters, from what I have seen of the many Christians I've seen in my eighty-five years, there are very, very few like that.
I chcę wam powiedzieć, drodzy bracia i siostry, że pośród wielu chrześcijan, których widziałem w ciągu moich osiemdziesięciu pięciu lat, było zaledwie kilku, naprawdę niewielu, którzy doszli do tego poziomu.
Very few who come to the level of Job, leave alone New Covenant, who come to the Level of Job, how then can I look with lust at a woman?
Poziomu Hioba, mimo iż są w Nowym Przymierzu, którzy doszli do poziomu, jakże mógłbym spojrzeć pożądliwie na kobietę?
How can I ever do that? That's his question. How can I do it?
Jakżebym mógł to kiedykolwiek uczynić?
Do you feel like that?
To jest właśnie pytanie, jakże mógłbym tak uczynić?
No wonder Job could, God could boast about Job.
Czy wy też tak y, możecie? Nic dziwnego, że Bóg chwalił się Hiobem.
There's a man who fears me.
Oto jest człowiek, który się mnie boi. Po czym dalej mówi, czyż Bóg nie widzi wszystkich moich dróg?
And he goes on to say, doesn't, verse four, doesn't see God see all my ways?
I kiedy jesteście kuszeni, czy również czujecie w ten sposób?
When you are tempted, do you feel like that? Do you say, doesn't see God see all my steps?
Czy również mówicie, że czyż Bóg nie widzi wszystkich moich kroków?
Doesn't he see every step of mine?
Czyż On nie widzi każdego mojego kroku?
Doesn't he see it? Are you aware of that at that time?
I wiecie, właśnie to jest ten sposób, który zabezpieczył go przed spoglądaniem z pożądliwością.
That's what prevents him from looking with lust. And he says, let God weigh me.
I wtedy mówi, niechże Bóg mnie zważy, jeśli moje serce, werset dziewiąty, czy moje serce przylgnęło
If my heart, verse nine, has been enticed by a woman, if my heart has been enticed by a girl, maybe some pretty girl you see in the office, and your heart, you don't never, you don't touch or talk, but your heart is enticed.
do tej kobiety. Może kiedyś widzicie jakąś czasami kobietę ładną w ofisie, w biurze i może jakoś nie myślicie o tym, ale wasze serce przy, lgnie do niej.
And you think about some girl other than your wife, or if you're not married,
I wtedy zaczynacie myśleć o jakiejś innej dziewczynie niż wasza żona, innej kobiecie.
you just think about some girl in your heart in a lustful way.
Albo też jak nie jesteście nawet za żonaci.
Or he says, if I lurked at my neighbor's doorway where I go to some area, young people go to some place where there's a pretty girl.
Wtedy myślicie o jakiejś dziewczynie i pożądacie jej w sercu. Albo też, czy czyhałem u drzwi sąsiada. Czasami udajemy się gdzieś w jakieś miejsce, gdzie właśnie przebywa jakaś piękna dziewczyna.
He says, if I have done that, let judgment come upon my wife.
I mówi tu, jeśli takie coś uczyniłem, niech sąd spadnie na moją żonę.
There are many married men
Jest wielu żonatych mężczyzn, którzy nie przezwyciężyli pożądania swoich oczu.
who don't have victory over the lust of their eyes, leave alone single ones.
Albo również też i kawalerowie. Udajcie się do Księgi Hioba i uczcie się.
Go to the book of Job and learn.
Ale to jeszcze nie wszystko. Jego bojaźń Boża była również ujrzana w sposobie, jaki traktował ludzi, którzy byli gorsi od niego.
And that's not all. His, his fear of God is seen also in the way he treats people who are inferior to him. You know, the way you treat people who are greater than you proves nothing.
Wiecie, sposób, w jaki traktujecie ludzi, którzy są więksi od was, nic nie udowadnia.
The way you treat people who you feel are equal to you proves nothing.
Sposób, w jaki traktujecie ludzi równych wam, również nic nie udowadnia.
The way you treat people who are lower in society than you, that is a test of whether you fear God or not.
Ale sposób, w jaki traktujecie ludzi, którzy są niżej w społeczeństwie od was, to wtedy jest właśnie test, czy macie bojaźń Bożą, czy nie.
If I have despised the claim, verse thirteen, of my servants in my home.
Werset trzynasty. Gdybym podeptał prawo mojego sługi lub służebnicy, on był naprawdę bogatym człowiekiem i miał sługi w swoim domu.
He had he was a rich man, he had servants in my home. And he said, if I ever treated them badly, that I did not give them what they deserved,
I mówi, że jeśli kiedykolwiek źle ich traktowałem i nie dałem im to, na co zasługują, jeśli nie zapłaciłem im odpowiednio, lub też jeśli narzekali na sposób, w jaki ich traktowałem, jakże wtedy mógłbym stanąć przed Bogiem?
did not pay them properly, or if they have a complaint about the way I treated them, how, how can I stand before God? If I have treated people poorer than me or in a lower level of society than me in a way that I looked down on them,
Jeśli traktowałem ludzi, którzy są biedniejsi lub też niżej w społeczeństwie, w taki sposób, że patrzyłem na nich z góry.
and look what he says, didn't the one who made me make them also?
I patrzcie, co tu jest napisane. Czyż ten, który mnie stworzył, ich również nie stworzył?
They were born in some mother's womb and I was born in a mother's womb. Amazing man. That he did not think that they are lower in society.
Oni byli urodzeni przez jakąś matkę i ja zostałem zrodzony przez jakąś matkę.
They were born in some mother's womb and I was born in some mother's womb. You're really insane.
Niesamowity człowiek, który nie myślał, nie traktował ich jako niższych w społeczeństwie.
I want to ask you, brothers and sisters who belong to New Covenant Christian Fellowship, Is that how you look at people who you feel are inferior to you?
Ja byłem zrodzony w łonie matki, oni byli zrodzeni w łonie matki. Jesteśmy tacy sami. I chcę was zapytać, bracia i siostry, którzy należycie do nowotestamentowej społeczności.
Even in school or college, your children can look down at some boy who's not so smart as you, not so clever as you, not so well dressed as you, all types of things.
Czy nie jest to w taki sposób, w jaki patrzycie na ludzi, którzy są niżej od was, gorsi?
Learn from Job.
Nawet dzieci w szkole potrafią patrzeć w dół na jakiegoś chłopca, który nie jest aż tak mądry jak oni, nie tak bystry, nie tak dobrze ubrany.
He says, if I have not cared for the orphan, verse seventeen, eating my morsel alone, and the orphan has not shared it.
Wszystkie tego rodzaju rzeczy. Werset siedemnasty.
There are children around us whose fathers have died,
Jeśli nie troszczyłem się o sieroty, jeśli jadałem kromkę sam, są wokół nas dzieci, których ojcowie poumierali, sieroty.
orphans. You know some of them, how you treat them, people who are poor.
Niektórych, niektóre z nich znacie. Jak je traktujecie? Ludzie są biedni. I dalej kontynuuję.
And he goes on to say, if I've lifted my hand, verse twenty-one, against an orphan, let my hand fall away from the side.
Werset dwudziesty pierwszy. Jeśli podniosłem moją rękę przeciwko sierocie, to niech odpadnie moje ramię od grzbietu.
Then he talks about money.
I wtedy mówi również o pieniądzach.
Money.
To jest ten, którego, którym Bóg się chwalił.
This is the, this is the one who God boasted about. Verse twenty-four, if I have put my confidence in my bank account,
Werset dwudziesty czwarty. Jeśli położyłem moją ufność w koncie bankowym, dzisiaj to się nazywa konto bankowe, jeśli położyłem w tym ufność, jeśli się tym przechwalałem i dałem znać ludziom, jak bardzo bogaty jestem i by się poczuli mali, ponieważ moimi rękami pracowałem ciężko, zarabiałem.
or called today bank account, that's the one I trust in. If I gloated, that means if I made people aware how great is my wealth and made them feel small, because with my hand I have worked hard and earned. A pride that comes into the heart of people who have earned a lot of money with their hard work.
Taka duma przychodzi do serca ludzi, którzy ciężką pracą swoimi rękami zarabiali. I kolejnym obszarem jest, kiedy twój wróg jest pokonany.
Then another area is when your enemy is defeated, somebody you don't like was punished by God.
Ktoś, kogo nie lubicie, został on ukarany przez Boga.
Verse twenty-nine, have I rejoiced at the extinction of my enemy, or exulted when evil befell someone whom I did not like, and some calamity came on that person, and instead of feeling sorry, I said, oh, he deserves it.
Werset dwudziesty dziewiąty. Jeśli cieszyłem się z pokonania mojego wroga lub też triumfowałem, że spotkało go coś złego, ktoś, kogo nie lubimy, jeśli spada na niego jakieś nieszczęście i zamiast poczucia przykrości, współczucia, to mówię wtedy, o, on na to zasłużył.
The guy treated me, the child of God, so badly. God dealt with him. Job didn't feel like that, by the way.
O, ten człowiek mnie tak źle traktował, takie dziecko Boże jak ja.
You may feel like that, but not God, not Job.
O, Bóg się z nim uporał. Hiob tak właśnie nie odczuwał.
And then another thing,
Ty może tak odczuwasz, ale nie Hiob.
when I committed a sin, verse thirty-three, have I covered it up like Adam?
I kolejna rzecz, jeśli popełniłem grzech, czy przykryłem to tak jak, ukryłem to tak jak Adam?
Or is it sin in my heart, bosom being hard, have I hidden it there and covered it up so that, can I cover it up from God?
Czy ukryłem grzech w moim sercu? Czy jestem w stanie ukryć to przed Bogiem? I mówi, Panie, środek dwudziestego piątego wersetu, Panie, odpowiedz mi.
He says, Lord, verse thirty-five middle, answer me.
I nie mówi on tego, by wywrzeć na nas wrażenie.
He's not saying this to impress us. He's saying, God, I'm saying all this.
On mówi, Panie, mówię to wszystko, powiedz mi, jeśli to zrobiłem.
Tell me if I've done any of those things. Lord, tell me, have I lusted after some women?
Panie, powiedz mi, czy ja pożądałem jakiejś kobiety?
Is there somebody who works under me who I did not pay properly?
Czy jest ktoś pode mną, komu nie zapłaciłem odpowiednio, a pracował dla mnie?
Is there someone who is inferior, who I thought was inferior to me because he was born in a lower level of society, is not so educated as me?
Czy jest ktoś, kto czuje się gorzej tylko dlatego, że urodził się w niższej warstwie społecznej?
Have I looked down on another human being?
Nie jest tak wykształcony jak ja? Czy patrzyłem z góry na inną istotę ludzką?
It could be in the church that you look down on others.
To mogło być w kościele, że patrzysz na kogoś z góry.
I want to ask you, brothers, do you always mingle in this church with people at your own level of society?
Pozwólcie, że was zapytam. Bracia, czy wy zawsze scalacie się z, w tym kościele z ludźmi ze swojej warstwy społecznej?
Have you ever mingled in this church with someone who is lower than you
Czy w tym kościele scalacie się również z kimś, kto jest z niższej warstwy społecznej?
in society? Ask yourself, have you ever, in the last so many years,
Zapytajcie sami siebie, czy poprzez te wszystkie lata tak było.
think about that before you imagine that you're very spiritual.
Rozważcie to w sobie, zanim zaczniecie myśleć o sobie, że jesteście tak bardzo duchowi.
Learn from Job. That's the type of person whom God boasted about to Satan.
Uczcie się od Hioba. To jest ten rodzaj człowieka, z którego był dumny, którym chwalił się przed szatanem Bóg.
Have you seen a man like Job? There's no one like him in the whole earth.
Czy spotkałeś takiego człowieka jak Hiob? Nie ma drugiego takiego na całej ziemi.
We glory in
Czasem chwalimy się, że jesteśmy lepszym kościołem niż inni.
we're a better church than others.
Jeśli nawet tym się tak nie chełpisz, to możesz tak czuć w swoim sercu.
Even if you don't glory, you can feel it in your heart. But what is the thing that makes us better?
Ale co jest tą rzeczą, która czyni nas lepszymi?
Is it these qualities that we read today?
Czy to są te cechy, o których dzisiaj czytaliśmy?
I hope so.
Mam nadzieję.
May God help us.
Niech Bóg nam pomoże.